Raven Software to firma, której przedstawiać raczej nie trzeba. Zanim zostali uwięzieni w kopalniach Call of Duty, stworzyli fenomenalne gry takie jak Heretic, Soldier of Fortune, Jedi Outcast oraz Academy, ale też kilka udanych hack and slash action RPG a la Diablo. Dwie pierwsze zwą się X-Men Legends oraz X-Men Legends 2 Rise of Apocalypse i to one są tematem niniejszego materiału. A teraz pozwólcie mi zaznaczyć już we wstępie, jeśli macie zamiar grać w obie, to koniecznie po kolei. Ja nie powiem, by jedynka była jakaś kiepska, ani nic z tych rzeczy, ale no nie mamy co ukrywać. Dwójka jest o tyle ciekawsza i bardziej dopracowana, że po niej jedynka może wydawać się zwyczajnie nudna. W sumie to nawet ostrożnie zasugeruję, że można ją bezpiecznie pominąć, ale po kolei. Obie części X-Men Legends sprowadzają się do tego samego schematu. Pomiędzy kolejnymi misjami mamy możliwość przemieszczania się po naszej bazie, gdzie prowadzić można dialogi z przeróżnymi znanymi z filmów i komiksów postaciami, sprawdzać swą kolekcję sekretnych znajdziek, takich jak okładki komiksów, przetestować swoją wiedzę odnośnie ich historii oraz ogólnie uniwersum Marvela. Co zrobimy w postaci minigry? Przesłuchać odprawy na najbliższą misję, czy w końcu pobawić się w Danger Roomie. To ostatnie jest o tyle fajne, że zachowujemy wszelkie podniesione znajdźki oraz zdobyte doświadczenie, a nawet dostajemy dodatkowe za sprawne przechodzenie kolejnych programów, co pozwala podkoksić nasz team, jeśli nie radzimy sobie w terenie. Jednak, co lepsze programy ćwiczebne musimy sobie znaleźć albo zakupić u handlarza. Ukończenie wszystkich w części drugiej odblokuje nam dodatkową postać.
Greetings, old friends. I must say, this is indeed a surprise.
O ile to wszystko jest całkiem fajnym bajerem dla fanów komiksów, a nawet animowanego serialu, którego pewne sezony pokrywają się fabularnie z obiema grami, o tyle część pierwsza nie została do końca przemyślana. Znaczy się, to zależy. Bo widzicie, w każdą z tych gier gramy w czteroosobowym zespole i o ile naszą platformą nie jest PC, a jedna z trzech wyśmienitych konsol, na które zostały wydane, mamy możliwość odpalenia kanapowego coopu do czterech osób jednocześnie. Naturalnie PlayStation 2 wymaga do tego multitapa, ale to nie powinien być dla nikogo żaden problem. Jak zawsze, i zwłaszcza w przypadku gier tego gatunku, możliwość współpracy z przyjaciółmi, dziewczyną, narzeczoną, chłopakiem, mężem, żoną, czy co tam kto tam ma, Potęguje fun, jaki czerpiemy z rozgrywki. Ja przy tym podejściu obie te gry ukończyłem z mą piwonią na zasadzie każdy z nas wybiera swe dwie postaci. Ale właśnie, wracając do nieprzemyślanej części pierwszej. Nie tylko zaczynamy grając przez dobre pół godziny jedną postacią, więc partnerzy do koopu muszą czekać, to jeszcze fabuła opowiadana jest z perspektywy młodej mutantki imieniem Allison. Jest ona totalnie nieciekawa i kij z tym. Gorzej, że pomiędzy misjami zmuszeni jesteśmy do zwiedzania dworu mutantów i rozmawiania z pewnymi postaciami celem pchnięcia fabuły do przodu. Wiąże się to z tym, że reszta graczy musi odłożyć kontrolery i się nudzić. Czasami trwa to bardzo długo. Wraz z Karoliną nazywaliśmy tę sekcję Mój drogi pamiętniczku, ponieważ przeważnie zaczynają się od Allison, leżącej jak leń na wyrze i bazgrolącej coś w zeszyciku, prowadząc jednocześnie narrację o tym, jak wspaniale i jak super jest być super. Czy coś takiego. Dobrze, że gra powstała przed erą Twittera, bo Allison doskonale pasuje na kogoś, kto wypisywałby na nim bzdury w poszukiwaniu atencji. Producenci musieli spotkać się jednak ze słowami krytyki, gdyż część druga nie tylko została wykastrowana z konieczności szukania ludzi po wielkim dworku, ale pozwala nam się poruszać nieustannie całą naszą ekipą, dzięki czemu nikt nie wyjdzie nagle na fajkę, nie zacznie się irytować, wkurzać, ale też nie skoczy po zimne piwko, korzystając z chwili przerwy.
Thanks. No problem.
Pozostała, a zarazem największa część gry polega na przemierzaniu kolejnych lokacji i kopaniu tyłków. A czynność ta będzie sprawiała masę frajdy za sprawą fantastycznego systemu walki oraz rozwoju postaci. Mianowicie, każdy z naszych marvelowskich koksów posiada szybki i silny atak. Te łączymy w przeróżne kombosy. Każdy z nich, poza zwiększonymi obrażeniami, skutkuje jakimś dodatkowym efektem. Kombinacje zawsze składają się z czterech guziorów, ale to wciąż pozostawia miejsce na wiele z nich. Dla przykładu silny, szybki, silny, silny. Na koniec ogłuszy przeciwnika na kilka sekund. Szybki, szybki i silny, silny podrzuci go w górę, a następnie nasz hero podskoczy za nim i pierdyknie nim o glebę, co zadaje ogromne obrażenia i go przewraca. Jednym słowem jest tego sporo, jest łatwe do nauki i przyjemne w zastosowaniu. Odpowiedniki apteczek i mikstur przywracających energię nosimy ze sobą i aktywujemy odpowiednimi guziorami. Ich limit zwiększa się co 5 zdobytych poziomów. Możliwość podnoszenia elementów otoczenia i ciskania nimi we wrogów znacznie zwiększa nasze możliwości. Możemy nawet ciskać wrogiem o wroga, przy czym różne postaci mają różną siłę. I taka Storm nie ruszy nic ciężkiego, za to Rogue może podnieść nawet samochód. Najfajniejszą jest możliwość ciskania naszymi sprzymierzeńcami o wrogów. Taka Rogue czy Colossus mogą chwycić Wolverina, Bestię czy Gambita i pierdyknąć nimi w grupę przeciwników, zadając im ogromne obrażenia i wystawiając na natychmiastowe kolejne ataki.
Cease all mutant activity or face instant termination.
W części pierwszej możemy odwiedzać sklepik jedynie z poziomu rozstawionych tu i ówdzie punktów zapisu. W dwójce praktycznie w każdej chwili możemy poprosić o portal do bazy, gdzie też można następnie zapisać postęp i pohandlować. Poza tym każda z naszych postaci posiada szereg umiejętności aktywnych i pasywnych. Zawsze pasują one do danego mutanta i mają zastosowanie nie tylko w walce, co jest na plus, ale też i na minus. Po kolei. Grając na przykład jako Storm w części pierwszej będziemy razić wrogów piorunami, a po odpowiednim rozwinięciu tej umiejętności będą one miały zasięg obszarowy. Umiejętność ta jest jednak przydatna również w wykonaniu pewnych zadań, takich jak załatanie dziury w nabierającym wody statku albo włączeniu generatora. Do tego przywołanie małych trąb powietrznych, które poza porwaniem na chwilę wrogów mogą gasić ogień na mapie. I na końcu czasowa tarcza zmniejszająca otrzymywane przez naszą X-Menkę, czy raczej X-Womankę obrażenia. Każda z postaci ma swego ultimate, który zamiast energii wymaga specjalnego tokenu zwanego Extreme. Tych można mieć maksymalnie 5 na całą drużynę. Tak sytuacja ma się w części pierwszej. Jest to naprawdę dobry system pozwalający nam odpowiednio poczuć ten wzrost mocy naszego bohatera. Ale jak tylko odpalimy część drugą, szybko spostrzeżymy, o ile jest on lepszy, ciekawszy i bardziej dopracowany. Wówczas ten z jedynki sprawi wrażenie zwyczajnie prymitywnego. Już tłumaczę.
Opponent. Generating opponent.
Najlepszą strategią części pierwszej jest ciągłe pakowanie w nasz podstawowy skill, zadający ogromne obrażenia. Zdecydowanie najbardziej przekoksanymi postaciami są tutaj Wolverine, który nie tylko jest jednym z najwytrzymalszych mutantów, ale podstawowym ciachnięciem ostrzami kładzie każdego standardowego wroga. Storm, która w pewnym momencie kładzie całe armię łańcuchem piorunów, czy odblokowana znacznie później Psylocke. Unikać należy słabe uszy pokroju Emmy Frost i niestety Gambita. Jak tylko skorzystamy z tej strategii, gra prędko przestanie być jakimkolwiek wyzwaniem. Jedynie w chwili, gdy wyskoczy na nas wróg odporny na typ zadawanych przez nas obrażeń, będziemy musieli liczyć albo na kogoś innego, albo sami zmienić mutanta. Ponadto walki z bossami sprowadzają się do otoczenia takiego i spamowania najsilniejszymi umiejętnościami przez około 30 sekund. I teraz to, o czym już wspomniałem i z czego nagminnie korzysta część pierwsza. Moce naszych mutantów można, a nawet trzeba wykorzystywać też do przemierzania samych poziomów. I uwierzcie mi, to wcale nie jest fajne. Ja dla przykładu nie przepadam za Icemanem ani Jane, jednak któreś z nich musi być w naszym zespole, gdyż potrafią oni budować mosty nad przepaściami. Naturalnie można zamiast tego nad taką przelecieć, jeśli gra się mutantem, który potrafi latać. Sterowani przez SI towarzysze po chwili się do nas przeteleportują, ale co jeśli gramy w koopie i ktoś wybrał mutanta bez takiej możliwości?
Ja tę grę ukończyłem swego czasu w trybie czteroosobowym. I robiliśmy tak, że przed przeszkodami tego typu rozłączaliśmy graczy, którzy nie latają, a po chwili ponownie ich podłączaliśmy. Ale to jest czasochłonne i niefajne. Część druga naturalnie również korzysta z tej techniki, ale po pierwsze znacznie rzadziej, a po drugie więcej mutantów posiada tego typu moce. I po trzecie, oraz najważniejsze, poziomy są znacznie lepiej zaprojektowane i zawsze pozostawiają nam alternatywne ścieżki. No i właśnie, zobaczmy umiejętności w tej grze. Jest ich znacznie, znacznie więcej. Głównie aktywnych, ale też pasywnych. Ich odblokowanie jest ciekawsze, są znacznie lepiej zbalansowane i nie ma już overpowered postaci, a każda jest na równi przydatna. Każda ma kilka przydatnych buildów, zamiast jednego na postać. Każda jest w stanie zadawać co najmniej dwa typy obrażeń, dzięki czemu nie musimy się przełączać, jeśli wylecą na nas wrogowie odporni na jeden z nich. I co ważniejsze, nie każdy jest super ekstra w zwykłym kopaniu tyłków. W jedynce postaci niefizyczne, takie jak Storm, Jean czy Iceman, zawsze miały odpowiednią umiejętność pasywną, która zwiększała obrażenia zadawane normalnymi atakami, nakładając na nie żywioł danego X-Mena. W dwójce kopniaki takiego Magneto są i będą niczym ukąszenia komarów. Ale co z tego, skoro może on każdym ciskać niczym zabawką, przeszywać stalowymi kolcami, zamykać w metalowych skorupach, czy zwyczajnie podnosić całe grupy naraz, wystawiając je dla jego towarzyszy, co doskonale łączy się z jego umiejętnością pasywną o nazwie Przywódca, która zwiększa obrażenia od kombosów polegających na łączeniu umiejętności różnych postaci i zdobywane za w ten sposób pokonanych wrogów doświadczenie. Ten system łączenia różnych ataków był też w jedynce, ale nie trzeba było na niego zwracać uwagi. I przeważnie przypadkiem wywoływało się podnieconego komentatora krzyczącego.
Combo! Super combo!
I guess y'all lose!
Część druga jest też znacznie bardziej wymagająca, zwłaszcza podczas walk z bossami. I tutaj będziemy się ugadywać z partnerem co do łączenia naszych umiejętności. Dla przykładu, ja jako Magneto mogę zamknąć wroga w skorupie, a jeśli moja piwonia, grająca jako Rogue, natychmiast trzepnie go swym power smashem lub torpedą, standardowy wróg, a nawet pomniejszy czempion natychmiast padnie martwy. Ogólnie umiejętności w tej grze są znacznie bardziej różnorodne, stawiają bardziej na ruchliwość, ataki grupowe, a nawet pasywnych jest więcej i są ciekawsze. Pojawiły się nawet grupowe wzmocnienia, co zmusza nas do bardziej przemyślanego składania drużyny.
Mało tego, możemy tworzyć specjalne tematyczne drużyny, które zaowocują potężnymi premiami. Dla przykładu Bractwo Zła, czyli Magneto, Toad, Juggernaut i Scarlet Witch będą szybciej zdobywać doświadczenie. Podwójna randka, czyli Rogue, Gambit, Jean i Cyklop, pozwoli przywracać sobie życie za każdego pokonanego wroga. Problem w tym, że trzeba mieć wówczas Cyklopa w teamie, więc jest to beznadziejny team. Ale nawet kostiumy w tej odsłonie mają znaczenie. W jedynce nawet nie było możliwości odblokowania i zmiany takowych, a tutaj odpowiedni ich dobór również może skutkować fajną premią. Dla przykładu ubranie całego teamu w łaszki z komiksów ery Apokalipsy podwoi naszą siłę ataku. Poza tym fajnie one wyglądają.
Age of Apocalypse.
Nie przewiduję, by ktokolwiek grał w te gry dla fabuły. No, chyba że jest ogromnym fanem uniwersum. Ale nawet wtedy ma się komiksy czy serial animowany. Jednak nawet pod tym względem dwójka jest zwyczajnie ciekawsza. W dialogach udziela się jakby więcej postaci, jest więcej przerywników FMV, no i sama kwestia połączenia sił Magneto oraz Xaviera jest po prostu fajna!
Cease all mutant.
You see? Violence is all humanity has to offer us.
Doesn't he ever shut up?
X-Men Legends oferuje nam lekko zmodyfikowany wątek z asteroidą M, czyli Magneto ma dość rasizmu i wraz ze swym bractwem zbierają zwolenników do walki z ludźmi. Tymczasem Trask buduje armię Sentinelów, a profesor Xavier zostaje porwany w niematerialnym świecie przez Shadow Kinga, który robi mu pranie mózgu. W pewnym momencie okazuje się, że ta cała Allison miała zostać użyta do zakrycia Ziemi przeróżnymi meteorytami, tak by odciąć doń dopływ słońca i w ten sposób zdziesiątkować populację. Naturalnie pod koniec Magneto modyfikuje ten plan i samemu zakrywa planetę, czekając wraz ze swymi zwolennikami na asteroidzie M. Niestety, gra ta pełna jest zapychaczy w postaci bardzo powtarzalnych misji typu uratuj cywilów w Nowym Jorku. Niejednokrotnie wrócimy do zwiedzenia znanych nam już lokacji, bo znowu coś tam się stało. Szczytem jest zmuszenie gracza do odegrania od nowa całej pierwszej misji w Danger Roomie gdzieś w połowie gry, ale tym razem jako Allison. To w połączeniu z małą różnorodnością lokacji i pod koniec niewymagającą walką sprawia, że lepiej ogrywać tę część w krótkich posiedzeniach, pomimo iż możemy się z nią uporać w jakieś 15 godzin. W zamian za nasz wysiłek dostajemy cliffhanger z Apokalipsem. Część druga otwiera się już znacznie ciekawiej, bardziej dynamicznie i ogólnie natychmiast przykuwa naszą uwagę.
Nice trick. What do you do for an encore?
Which way?
There.
Nie trudno jest się domyślić, że zaczynamy chwilę po tym, jak skończyła się jedynka. Apokalips zniszczył siedzibę X-Menów. Xavier został porwany. Tajne miasto Magneto zostało podbite przez Mr. Sinistera i w efekcie tego wszystkiego łączy on swe siły z X-Menami w celu uwolnienia profesorka oraz przede wszystkim pokonania wspólnego wroga. Najfajniejsze w tej części jest to, że mamy możliwość gry jako Magneto i jego przydupasy, a wątek z Apokalipsą jest mym ulubionym z całego animowanego serialu, a nawet jego rebootu, w którym większość postaci jest nastolatkami. Komiksów nie czytałem.
Polaris. Polaris, she's been abducted.
Indeed, Charles, it appears we both have a grievance with Apocalypse.
Uwielbiam tutejszych złych. Sauron, Sugarman, Mr. Sinister i w końcu sam Apokalips. Jego jeźdźcy są po prostu jednymi z najciekawszych w uniwersum Marvela. No i podkreślam, że można grać jako Magneto.
This is incredible!
Graficznie są to bardzo ładne i kolorowe gierki. Podoba mi się bardzo zastosowanie tutaj grubych linii wokół postaci, co jednocześnie ukrywa niedoskonałości i ograniczenia sprzętowe oraz daje kreskówkowy feel. Naturalnie dwójka wygląda nieco lepiej, zwłaszcza pod kątem animacji, zarówno w walce, jak i przede wszystkim w cutscenkach. Dla przykładu, w części pierwszej wszyscy byli brzuchomówcami, a dopiero później nauczyli się otwierać otwory gębowe. Na uwagę zasługuje destrukcja otoczenia. Praktycznie wszystko można rozwalić. I nie mówię tutaj tylko o elementach ozdobnych, ale też ścianach, które często można całkowicie wyburzyć, robiąc sobie nowe przejścia.
I can't lift this.
Gry te do tego działają bardzo płynnie i spadki klatkażu, przynajmniej w wersji na PlayStation 2, raczej się nie zdarzają. Czasem tylko w pierwszej odsłonie, gdy kamera się zbaguje i zbytnio odleci, pokazując więcej niż powinna. Niestety obie gry mam w palu, więc nie działają tak płynnie, jakby mogły. Dodam tutaj, że w części drugiej wrogów jest zdecydowanie więcej, efekty są ładniejsze, a poziomy znacznie bardziej różnorodne i kolorowe. Uwielbiam zwłaszcza piękną katedrę Apokalipsa.
Jednak od wizualiów większą różnicę pomiędzy obiema odsłonami stanowi muzyka. Jedynka stawia w ogromnej większości na ostre, metalowe brzmienie z przewagą gitar elektrycznych. Jest to jak najbardziej fajne, ale mało różnorodne. Gorzej ma się muzyka w chwilach, w których akcja ustaje i jest ona wówczas dość nijaka. Na potrzeby sequela kompozytor został wymieniony i słychać też wyraźnie większy budżet. Muzyka w Rise of Apocalypse jest, że się tak wyrażę, bardziej filmowa, różnorodna, potrafi nagle przywalić z taką pompą przeróżnych instrumentów, że naprawdę chce się ją podgłośnić tak, by była na pierwszym planie. Różnica jest tak ogromna, iż zdarzało nam się przystawać celem posłuchania jej nieco. I ponownie uwielbiam zwłaszcza potężne chóry w świątyni, która stanowi jeden z ostatnich poziomów. Zdecydowanie najlepszy utwór z obu gier. Tak więc powtórzę to, co zaznaczyłem już we wstępie. X-Men Legends to świetne gry dla fanów hack and slash action RPG, zwłaszcza jeśli szukamy czegoś przyjemnego do kanapowego koopu. Obie części są bardzo przyjemne, jednak druga jest tutaj zdecydowanie lepsza. Do tego stopnia, że jeśli nie mamy tyle czasu na granie, ile byśmy chcieli, możemy przystąpić od razu do niej, jedynkę zwyczajnie pomijając. Nie mogę tego podkreślić dostatecznie wyraźnie. Pierwsza odsłona Legend jest solidną i przyjemną grą. Jeśli od niej zaczniemy, to już ją ukończymy. Ewentualnie od czasu do czasu zgrzytając zębami w związku z kolejnym powrotem do znanej już lokacji, czy innymi, bardziej lub mniej upierdliwymi momentami. Kwestia tego, że jeśli podoba nam się system walki, czyli to, co najważniejsze, to po chwili wpadniemy w środek akcji i przestaniemy zwracać uwagę na resztę. Rozwój postaci i dobór drużyny dopełni tego, czego wymaga się od gry tego typu. Jednak w chwili, w której przeskoczymy do części drugiej, natychmiast zauważymy subtelną, lecz znaczną poprawę pod każdym istotnym aspektem. Tego w sumie można wymagać od dobrego sequela. Niby daje wszystko to, za co lubimy oryginał, ale lepiej i więcej.
Dla mnie X-Men Legends, odkąd gry te poznałem, pozostają jednymi z bardziej pamiętnych tamtej generacji. Bez wahania polecam, zwłaszcza dla fanów kanapowego koopu. I już wy sami zdecydujecie, czy uważacie za właściwe poświęcenie tych 15-16 godzin na jedynkę, jeśli można grać od razu w lepszą dwójkę. Oraz bliźniaczą serię od Raven, czyli Marvel Ultimate Alliance.
I tak, jakby kogoś to interesowało, przy obu częściach X-Menów wraz z Karoliną bawiliśmy się zdecydowanie lepiej niż przy Diablo 3.